Jak wspierać rozwój mowy dziecka oraz jak zachęcić dziecko do tego, aby tworzyło proste zdania. MÓWiMy wypuściło kolejną nowość do rozwoju mowy dzieci. Tym razem są to karty do budowy zdań stworzone przez logopedę Karinę Mikulską-Hofman. Mamy trzy zestawy kart, część pierwsza, druga oraz trzecia. W środku znajdziemy trzydzieści słów na piętnastu dwustronnych kartach. Każdy obrazek ma piętnaście centymetrów na piętnaście centymetrów i są one twardo kartonowe, więc będą wytrzymałe i to jest naprawdę fajne, że one są mm, bardzo wytrzymałe i solidne. W sumie w tych trzech zestawach otrzymujemy łącznie dziewięćdziesiąt słów dobranych tak, by w prosty sposób na, na zasadzie zabawy tworzyć zdania. Każdy zestaw ma inny kolor, jest on bardzo delikatny i taki pastelowy, więc te osoby, które mają problem z odróżnianiem kolorów, <laughs> mogą mieć potem problem, żeby dopasować je do odpowiedniego pudełka. Natomiast my na początku ogólnie bawiłyśmy się w ten sposób, że układałam słówka tylko z części pierwszej i z części drugiej, czyli bardzo takie proste zdanie. Zaraz Wam pokażę, na jakiej zasadzie, ponieważ to było dla niej po prostu łatwiejsze, więc można też uczyć się samych słów i ja na początku tak właśnie zaprezentowałam, czyli po prostu pokazywałam dzik, no i dziecko po mnie powtarzało pani i powtarzała tak, żeby mogła najpierw zapoznać się z kartami, co to jest, jak to wygląda, a następnie jak już zobaczyła, jak one wyglądają i tak dalej, że może je wziąć do ręki, to jej się bardzo spodobało, to potem zrobiliśmy to samo z częścią drugą i częścią trzecią. W pierwszej części mamy przedstawione osoby, zwierzęta, tak żebyśmy mogli tworzyć zdania. Mamy koguta. Wszystkie te obrazki są bardzo duże, więc są naprawdę wygodne. W środku znajdziecie oczywiście instrukcję, jak się bawić, jak wykorzystywać te karty, do czego. Tutaj macie oczywiście całą skarbnicę wiedzy. Tak prezentuje się wielkość karty w stosunku do tego zeszytu ćwiczeń. Są naprawdę duże. Jak ja wykorzystywałam te karty do rozwoju mowy mojego dziecka? Na początku brałam na przykład gołąb Szukałam drugiej karty, żeby mi pasowała, czyli gołąb ma dziób. I tylko używałam części pierwszej i części drugiej. Potem na przykład sobie odwracałam, sprawdzałam, czy mi pasuje. No może być puma je siano. Na upartego możemy tak powiedzieć. No, także dalej może być dziadek. Dziadek pije wodę. Mogę odwrócić. Babcia pije wodę. O, babcia je kiwi. Także naprawdę to jest super. I teraz można jeszcze dodać z trzeciej części, czyli babcia je kiwi na polu. Najwygodniej nam się układa te karty na podłodze. Zabawa takimi kartami jest o tyle dobra, ponieważ rozwija zarówno mówienie, ale i rozumienie mowy i bardziej przykuwa to uwagę. I dzięki temu, że mówimy, to dziecko jeszcze widzi, słyszy, może wskazać. E, można też położyć prawdziwe produkty, czyli na przykład tutaj kiwi, e, więc jeszcze bardziej jakby podbuduje e, świadomość dziecka w mówieniu. Bardzo lubię wszystkie produkty MóWiMy, ponieważ są one stworzone przede wszystkim przez logopedę i rzeczywiście one wspierają rozwój mowy dziecka i ja jakby widzę to na przykładzie swojego malucha i moje dziecko naprawdę uwielbia zeszyty, które są już naprawdę w opłakanym stanie, a teraz bardzo polubiła te karty. Także są naprawdę świetne. Bardzo dobry pomysł. Dodatkowo są to autorskie metody i produkty logopedy. Karty z części pierwszej już Wam pokazałam, czyli są to osoby. Karty z części drugiej to są różne czynności. Je kiwi, je siano, ma łapy, pije kawę, ma loki. Wszystkie te fotografie są naprawdę odpowiednie. Goni muchę. O, tu koala mi się zawieruszyła. Puka w okno, lepi, wącha, lubi jagody. Naprawdę te wszystkie wyrażenia i zwroty są bardzo uniwersalne. Dzięki temu możemy tworzyć jeszcze więcej zdań. No i na końcu mamy różne miejsca. Na polu, w domu, do domu, obok domu, na hamaku, obok chaty, w chacie, w wodzie, pod wodą. Część tych, część tych obrazków, fotografii w ogóle są też w tych zeszytach MóWiMy. Dzięki temu dziecko już jakby kojarzy te fotografie i to też pomogło na przykład mojej córce. Jeżeli ta recenzja Ci się spodobała, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!